Cześć, jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie przegląd magazynów LEGO na październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dzisiaj mam ze sobą dwa magazyny, czyli LEGO Marvel Avengers numer piąty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok oraz LEGO Star Wars numer jedenasty na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Każdy z tych magazynów kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ogólnie w tym miesiącu otrzymaliśmy naprawdę wiele świetnych magazynów, jak chociażby jeszcze nowy magazyn LEGO Minecraft czy też LEGO City, jednak ja uznałem, że ich nie potrzebuję i potrzebuję tylko te dwa magazyny, które mam teraz przed sobą i nie będę zbędnie wydawał pieniędzy. Wy w komentarzach piszcie, jakie są według Was najlepsze magazyny w tym miesiącu. Was teraz zachęcam jeszcze do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału, a teraz przejdźmy już sobie do unboxingu tych magazynów. Pora teraz na trochę zapowiedzi, także dziewiątego listopada otrzymamy składającego się z czterdziestu pięciu elementów A-Winga Ruchu Oporu. No i jest to kolejny odgrzewany kotlet. Już kiedyś taki mini model mieliśmy, no i tutaj właśnie to powiedzenie, że jest to odgrzewany kotlet, moim zdaniem naprawdę dobrze pasuje, bo tak jak w przypadku kotletów, gdy je sobie odgrzejemy, no to moim zdaniem smakują one gorzej niż takie świeżo po usmażeniu. Taki w tym przypadku ten pierwszy mini model wyglądał lepiej niż ten, chociaż i tak ten A-Wing jako mini model moim zdaniem jest jednym ze słabszych. No tutaj ta schodkowatość na przodzie, jakby nie mogli użyć takich gładkich, ciemnozielonych elementów, no naprawdę nie wygląda to najlepiej, ale jeszcze jak ten mini model będzie wyglądał na żywo, to pewnie przekonamy się w przyszłym miesiącu, ale jak na razie moje wrażenia co do tego mini modelu są dosyć negatywne. Zaś jeżeli chodzi o magazyn z Marvela, to tutaj dostaniemy naprawdę bardzo fajną minifigurkę już dwudziestego trzeciego grudnia, dzień przed Wigilią, no i otrzymamy Czarną Wdowę oraz taki stojak na bronie. No i uważam, że ta minifigurka jest naprawdę bardzo ładna, dodatkowo fajnie, że otrzymujemy ten stojak na bronie, trochę akcesoriów, trochę klocków, do tego ładna figurka, no czego chcieć więcej. Niestety ja tego magazynu raczej sobie nie zakupię, no niestety, stety, a to dlatego, że ja tą figurkę już posiadam, ale jeszcze przemyślę, czy na pewno go nie kupować, bo zawsze ten strój sobie można wymontować i zbudować jakąś inną kobietę należącą do organizacji tych czarnych wdów, przynajmniej tak pamiętam z filmu. No i myślę, że ta figurka jest fajna, jak ktoś jej nie ma, to jak najbardziej warto ją sobie zakupić. Także to by było na tyle z zapowiedzi, więc teraz przejdźmy do tego, co najważniejsze w magazynach, czyli do dodatków. Tak prezentują się te dodatki przed zbudowaniem. Zanim jednak je zbuduję, to chciałbym Wam tutaj pokazać jeszcze jedną rzecz, mianowicie tą saszetkę od Turbo Tanka. Zobaczcie, jak ona jest mocno wypchana klockami. Dodatkowo też jest ona naprawdę ciężka. Sam gdy podniosłem tą saszetkę tak po raz pierwszy, to byłem zdziwiony jej objętością oraz właśnie wypchaniem klockami i wydaje mi się, że pod tym względem ten mini model będzie wygrywał z wszystkimi. Ale dobra, nie będę już więcej przedłużał i po prostu biorę się za budowanie tych dodatków.
Jako pierwszego omówimy sobie tego turbotanka klonów. No i muszę przyznać, że według mnie ten mini model jest naprawdę całkiem udany. Jest on moim zdaniem dobrze odwzorowany, sama bryła wygląda spoko, no i po prostu mi się on podoba. A jeżeli nie chcielibyśmy sobie tego mini modelu gdzieś tam stawiać na półeczce, no to zawsze można go rozmontować na elementy, a ich jest tutaj aż pięćdziesiąt siedem, a do tego tych części jest tutaj sporo takich właśnie użytecznych, jak na przykład te randbricki dwa na dwa w kolorze ciemnoszarym. Do tego są jakieś skosiki, elementy do snotowania, także myślę, że te elementy dla mocerów mogą się po prostu przydać. A co do samego mini modelu, to oczywiście on jeździ, jak możecie teraz zobaczyć. Naprawdę całkiem fajnie się on porusza. Jeżeli mielibyście z tym problem, to po prostu mogliście zbyt mocno zacisnąć te elementy, a wystarczy to trochę poluzować i już te kółka wtedy dobrze się poruszają. Z przodu prezentuje się to w taki sposób, mamy tutaj jakiś kokpit, jest szybka, są dwa grille, tutaj jest to fajnie wygładzone, po bokach są również działka, którymi można ruszać w takim stopniu. Z drugiej strony również też jest działko, sam ten turbotank jest symetryczny, tutaj fajne są te duże skosiki, no i z tyłu mamy kolejną jakąś szybkę, od góry jest taka wieżyczka, czy też jakaś antenka, no i od góry w sumie też to nie zostało najgorzej zrobione, no a od dołu wygląda to oczywiście tak. No i jeszcze raz się powtórzę, według mnie ten mini model jest udany i po prostu mi się on podoba, no i do tego ma też naprawdę sporo, ale to sporo części, które można na pewno do swoich własnych konstrukcji wykorzystać. Drugi dodatek, czyli Iron Spider. No i tutaj bym powiedział, że również jest naprawdę bardzo dobrze, a nawet lepiej. Ja ogólnie naprawdę bardzo lubię zbierać takie alternatywne stroje dla różnych postaci, jak na przykład właśnie Spider-Man, Iron Man czy Batman, więc tutaj jestem naprawdę bardzo zadowolony z tego dodatku. Tym bardziej, że z tego co patrzyłem, to ta figurka występuje raczej w takich droższych zestawach, a tutaj możemy ją dostać za jedyne piętnaście złotych. Co do nadruków, to niestety nie mamy ich na nóżkach, a szkoda, ale za to na torsie, jak i na główce prezentują się one naprawdę bardzo ładnie. Fajnie wyglądają te wszystkie złote zdobienia, czy też to elementy. Mamy również te cztery odnóża z tyłu, którymi można sobie w takim stopniu poruszać. Są one zakończone takimi złotymi kolcami. Z tyłu prezentuje się to w taki sposób. Szkoda jedynie, że ten czarny element nie jest na przykład w kolorze czerwonym. Wydaje mi się, że wtedy mogłoby to lepiej wyglądać. Główka z tyłu wygląda właśnie tak. Pokażę Wam również, jak prezentuje się torsik od tyłu. No i wygląda to w taki sposób. Oczywiście i tak jest to przysłonięte, więc mogliby tutaj nic nie dawać, a dali nadruk. Także myślę, że naprawdę całkiem spoko. Jeżeli chodzi jeszcze o takie dodatkowe elementy, to otrzymujemy te dwie pajęczynki. No i muszę przyznać, że ta figurka według mnie jest naprawdę świetna. Bardzo mi się ona podoba. I jeżeli właśnie lubicie Marvela, Spidermana oraz takie alternatywne stroje, to ja na waszym miejscu leciałbym do kiosku, bo piętnaście złotych za taką minifigurkę to według mnie jest naprawdę świetny interes. A teraz, skoro mamy już wszystko omówione, to przejdźmy sobie do podsumowania.
Podsumowując, muszę przyznać, że w tym miesiącu otrzymaliśmy naprawdę świetne dodatki do magazynów. Oprócz tych, które ja właśnie Wam w tym odcinku pokazałem, to otrzymaliśmy chociażby jeszcze Minecrafta, czy też Lego City, gdzie również były świetne dodatki, jednak ja uznałem, że nie będę wydawał trzydziestu złotych na kolejne dwa magazyny, tylko wolę je zaoszczędzić na jakieś zestawy, czy na przykład magazyny w przyszłym miesiącu. A wracając do tych dodatków, to według mnie ten Turbo Tank Klonów jest naprawdę bardzo ładnym mini modelem i na pewno fajnie może ozdobić jakieś biurko, czy też to półkę, a figurka Iron Spidera jest po prostu świetna i jak za piętnaście złotych to według mnie jest to po prostu kapitalny dodatek. Obydwa te dodatki na pewno otrzymują ode mnie notę dziesięć na dziesięć. Wy w komentarzach piszcie, co wy o nich sądzicie oraz jakie są według was najlepsze magazyny w tym miesiącu. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!